Dzień dobry, tego jeszcze nie było. To będzie seria, to będzie seria odcinków z Hiszpanii, z Benidormu konkretnie, na których będę razem z Patty.
Dzień dobry.
Jeszcze dojedzie kilka osób, także pierwsze wspólne rowerowanie od trzech lat i Gran Canarii, czyli pierwszych odcinków tego kanału. No czyli jakby zanim się urodził Stachu, zanim się Srande...
Żeby dzieci z tego nie było, bo z Gran Canarii wrócił Stasiu z nami.
Za...
<laughs>
Nie, to już to wolę w abstynencji. Dobra, zapraszam na odcinek, pierwszy dzień jazdy, see you later. I rowerzystów dużo, ale ruch samochodowy masakryczny, no samo, samochodów mnóstwo. O, tu Team Bahrain, patrzcie, stacjonuje. Zaparkowani, samochody. Patty, jest rekordzik?
Nie wiem, sprawdzę. Wydaje mi się, że tak.
<laughs> W hotelu z nami śpią. No nie wiem, czy to, nie znam się na tych teamach, ale no jakiś fajny taki różowo-zielony team. <laughs> Je, śniadanie jedli przed nami, tu jest jeden bus, tam stoi zaparkowany długi, drugi, przed chwilą na garaż, na parking podziemny wjeżdżały z dwa czy trzy samochody techniczne. Także mamy, może nam przejdzie ich moc z kolarstwa. Dzisiaj tak rozruchowo, szczególnie dla Patty, która za dużo nie jeździła ostatnio. Jedziemy w kierunku Calpe, zrobimy pewnie takie cztery pięć dych, nie wiem, może sześć dych maksymalnie, po jak najbardziej płaskim, żeby ją przygotować trochę na te górki w kolejnych dniach. No ale jedziemy w kierunku plaży, no pierwszy raz tu jesteśmy, więc musimy się zapoznać. Dobra, jesteśmy już na jakiejś takiej wylotówce. Górki widać. Kamerę z klaty dostałem ostatnio tipa, że jak zamontuję na tym uchwycie kamerkę do góry nogami, to łatwiej łapać ten kąt, żeby było ładnie widać łapę i widok przed tobą. Jesteśmy tu dziesięć dni, więc plan jest, że nagramy siedem, osiem, może dziewięć daily odcinków zjeżdżenia po trasach, ale też innych treningów. W tym czasie dwa trzy razy pójdę na basen, pewnie z pięć sześć razy pobiegam. No i przynajmniej w teorii osiem dziewięć razy rower. Trasy rowerowe najkrótsze, takie jak dzisiaj, koło dwóch godzin. Najdłuższe koło stu dwudziestu do stu czterdziestu kilometrów. No pomiędzy, no to takie sześć, siedem, osiem dych. No nie myślałem, że kiedyś z moich ust to padnie, ale zdecydowanie wolę pojechać rowerem w górki i tam sobie się użynać, niż tutaj w tym tłumie. Z trzydziestu czterech minut średnia osiemdziesiąt pięć watów.
Tętno osiemdziesiąt sześć średnie, ale spoko, przynajmniej Patty będzie miała pokazaną trasę. Być może będą sobie tutaj jeździć częściej i więcej, a my z chłopakami będziemy tam te większe góry deptać. A na pierwszy dzień na rozruch to nic nam, nic mi się strasznego nie stanie. Za daleko nie zajechaliśmy. Na razie głównie w ruchu miejskim. Dojechaliśmy do jakiejś kolejnej miejscowości. O, to zobacz, to za tą górką z drugiej strony jest Benidorm. Czyli jakby dojechaliśmy sobie tamtędy dookoła. No w każdym razie mamy tam parę kilometrów za sobą. Sporo samochodów, sporo motorów. No nie tak jak w Gandii, gdzie było gdzieś tam pusto. I teraz będziemy próbowali, próbujemy się tutaj wzdłuż wybrzeża przedostać gdzieś tam. Gdzieś chyba gdzieś tam w tym rejonie powinna być ta Altea. No nie wiem, czy to nawet nie jest czasem to, ale no jakby do tej, do Altei spróbujemy dojechać. O, patrzcie jaki patrol. Znaczy to chyba nie jest policja, tylko jakiś zabytkowy samochód, przypuszczam. No, w każdym razie jedziemy tam, w tamten rejon i próbujemy dostać się do Calpe. To pewnie jak te górki ominiemy, to będzie już to Calpe gdzieś tam widać. Tak, żeby w te dwie godziny się uwinąć. Znacznie większy ruch niż w Gandii. Nie, nie, no nieprzyjemnie się tutaj jedzie.
Dobra, lecimy, bo jaram się na maks.
Nara. Samochodów dużo, ale yy, nikt nie trąbi. Kulturka jest, no widzicie te pobocza tutaj. Yy, te pobocza tutaj też spoko. No nie jest to taka trasa treningowo, żeby sobie pojechać po górach czy coś tam, ale jak bardziej rekreacyjnie, no to jak się to zrobi te dwie trzy godziny, to też czuć taki trening na pewno, szczególnie dla ludzi z nizin jak my. Dobra, można zrobić lekki ten. Minęliśmy tą Alteę, mamy niecałe dwadzieścia. Tam na horyzoncie widza, widać Benidorm. Później była ta miejscowość, co tam się zatrzymywaliśmy, nie wiem jak to się nazywało. Tutaj jest Altea na tych górkach. Widać tutaj taki ładny porcik. Widzicie, to jakaś tam zabudowa, na dole tam jakieś baseny były. No i w tamtym kierunku jedziemy, w kierunku Calpe. Jeszcze zostało te kilka kilometrów. No i łącznie nam wejdą te dwie godziny pewnie z hakiem. E, ewentualnie zobaczymy, jak wrócimy tam, to może ja sobie pojadę jeszcze w drugą stronę, jak odwiozę Patty. Może jeszcze tam pojadę trochę w tamtym kierunku. I rowerzystów dużo, ale ruch samochodowy masakryczny. No samo, samochodów mnóstwo. Jak na styczeń to pewnie w sezonie to w ogóle jest dramat. No i na rowerze triatlonowym na przykład nie wyobrażam sobie tu trenować, nie? Także chyba no, podobnie jak w tej Gandii, to raczej na takie wyjazdy jesień, zima.
Jest zajebiście.
Jesteśmy w Calpe. No i promenada. I wielokrotnie mniej ludzi niż w tym Benidormie. Tak bardziej bym porównał tutaj to Calpe, takie większe trochę od, od tej Celury. No to oczywiście się na pewno inaczej wymawia, jak zresztą wszystkie nazwy, także tych fonetycznych terrorystów, przepraszam. No minus taki, że podobnie jak na tym ostatnim wyjeździe, większość tutaj kawiarenek i tak dalej pozamykana jednak. Calpe mi się dużo bardziej podoba, nie dziwię się. Jak pisałem, że jedziemy do, do Benidormu, to wszyscy, znaczy wszyscy, może nie wszyscy, ale dużo ludzi mi w komentarzach pisało, że Calpe fajniejsze, czemu nie do Calpe i tak dalej. Ale do Calpe będzie jeszcze, wy, będzie jeszcze wyjazd. Tak mnie teraz tknęło, że ciekawe, czy spotkamy tutaj kogoś z polskiej kadry, bo w Deni, bo w Deni stacjonują. O i Filip chyba Szołowski tam jest i no i masa zawodników, Michał Oliwa. No, nie, nie znam niestety tych młodszych tak dobrze z, z nazwiska, z nazwisk z pamięci, ale śledzę te ich fanpage, gdzieś tam śledzę fanpage związku, no i widzę, że wrzuca, wrzucają foteczki, więc może gdzieś tam ich zobaczymy na którejś z tras. Trzeba wypatrywać strojów biało, biało-czerwonych. Ta Gandia troszkę bardziej mi się podobała, jeśli chodzi o miejscowość, no ale totalne zadupie. Także no to na końcu w tym odcinku dam jakieś wnioski później, ale no na pierwszy rzut, jeśli chcemy jechać tak jak z kumplami jechaliśmy, to ta Gandia, czy pewnie ta Denia, no nie byłem tam jeszcze, zobaczymy. Fajniejsze, właśnie klimat typu apartamenty, coś tam, ale mniejszy wybór restauracji. A jak chcemy jechać tak jak teraz, że dzieciaki, coś tam, tu jacyś znajomi niejeżdżący i tego typu klimaty, a szczególnie jak jakiś hotel z wyżywieniem i tak dalej, no to jednak taki Benidorm, czy nawet tutaj to Calpe, moim zdaniem bardziej funkcjonalne, nie? No, znaczy bardziej, log-, bardziej logistycznie wygodne.
A oni są po obiedzie.
Dobra, mamy tą skałkę, mamy ten, jest piętnasta i co, no tam z godzinkę z groszem będziemy jechać z powrotem teraz.
I lecimy do Stanisława domu.
Lecimy do Stacha, dzisiaj wyjątkowo tak późno, kolejne dni będziemy wyjeżdżać znacznie wcześniej, o trzy cztery godzinki wcześniej, z tą różnicą, że Patty w kolejne dni będzie kręcić.
Cześć. Sama. A może jest tutaj... O nie, bo czekaj, to i tak nie będzie. Na, na żywo to nie leci.
No nie leci na żywo, ale obejrzą to po, za dwa dni, bo będzie dwudniowy delay.
A to może jest tutaj jakaś miła, fajna koleżanka, która chciałaby ze mną pokręcić.
No to jak ktoś by chciał pokręcić tutaj z Patty, yy, troszkę mniej wzniesień i raczej te do dwóch godzin, yy, czy dwóch z groszem z przerwą na Prosecco, to się odzywajcie.
Z Prosecco w przerwie.
Będzie, możecie się tutaj zgrywać. No my z chłopakami będziemy jeździć raczej, no tak jak mówiłem wcześniej, ale z nami jakby ktoś chciał się po, e, zabrać, no to też bardzo zapraszamy, bardzo chętnie. Zbieramy się, coś jeszcze na trasie nagram, see ya later. Dobra, jedziemy. Jedzie jakiś team. Tak jak ostatnio pokazywałem na tym Col de Rates, czy jakkolwiek to się zwie, tych teamów jeden za drugim, jeden za drugim. No dzisiaj też już kilka minęliśmy. No ma to jakiś taki swój klimat.
Ja to jestem ostatnim kibicem kolarstwa. Nigdy żadnych Tour de France i tak dalej nie oglądałem. Zresztą praktycznie prawie żadnych sportów nie oglądam e, w żadnych telewizjach. Poza triatlonem, snookerem i pokerem. E, I gol, no i golfa jeszcze. Jak grałem, to oglądałem dużo. Teraz z sentymentu oglądam trochę. Więc kibic sportu ze mnie żaden, jak wielu z was wie, ale patrzcie, kto mnie wyprzedza. Blondyna mnie wyprzedza. Blondyna! Ale jakby to, że tutaj są te teamy, że mijasz się z nimi, że nie wiem, siedzisz na stołówce, jesz śniadanie, w restauracji jesz śniadanie obok, czy pijesz kawkę obok, no nawet na takiego antykibica jak ja działa. Więc przypuszczam, że jak ktoś jest kibicem, no to musi jarać to wszystkich niemiłosiernie. Oczywiście jakbym, jakbym, jakby usiadł tu obok mnie, czy, czy jakbym ja usiadł obok w restauracji jakiegoś Sandersa, czy Frodeno, Norwegów, czy innych wymiataczy, no to nawet ja bym się jarał, nie? Ale po prostu te kolarskie nazwiska niewiele mi jak na razie mówią, ale może się to zmieni z czasem. Dobra, minęliśmy Altę. O, tu Team Bahrain, patrzcie, stacjonuje. Zaparkowani, samochody, Arkea, jakiś też team. Czyli w tym hotelu, hotelu z dwa teamy przynajmniej stacjonują. Patty dzielnie se tam z tyłu radzi, chociaż jak na nią takie czterdzieści kilometrów i trochę górek to już trochę jest. To jest ta górka obok Benidormu. Jak wy to obejrzycie, to my tu jeszcze dobry tydzień będziemy. Da się na nią wjechać? Jeśli tak, to czy warto? Bo zakładam, że to się wjeżdża od tamtej strony, od tego Benidormu aż. A jeśli nie da się wjechać, to czy da się tam wbiec? No i to już pewnie warto, no bo wiadomo, ładny widoczek, ale dajcie znaka, jak ktoś był, albo jak Janek, albo ktoś inny wjeżdżał z Polaków. Zresztą nie tylko z Polaków. Jakiś kanał macie, gdzie kto tam wjeżdża, to dawajcie. Obczaję. No, no tutaj już ewidentnie, tak jak mówiłem, miasto, masa tych bloków, tego wszystkiego. Duże miasto. Nie jest to Calpe. Nie jest to Calpe. Plusy, minusy, jak wszystkiego. Dobra, słyszymy się zaraz na jakiejś kawce albo na, na zjeździe. Zaraz idziemy na plażę z powrotem z nim. Teraz szybki prysznic. Patty, jest rekordzik?
Nie wiem, sprawdzę. Wydaje mi się, że tak.
<laughs> No, a widoczek mamy, pokazywałem chyba rano, albo na pewno na Insta pokazywałem. Tak, jak ktoś mnie nie śledzi na Insta, a ogląda tutaj, no to wpadajcie. Zawsze coś na tym Insta regularnie, codziennie jest wrzucane albo prawie. Zachód słońca idzie ładnie tam. Jak to mówi nasz kolega Rafał, perfekcja. Prysznic i spadamy. Pati, co masz jeszcze do powiedzenia po zakończeniu swojego dnia treningowego?
Dziękuję mojemu wspaniałemu mężowi, mężu, mężowi, że za...
Mężowi chyba. Małżowi, małżowi.
<laughs> Mojemu małżowiemu. <laughs> Generalnie dziękuję Lesiowi, że zabrał mnie na trening i przetargał mnie pięćdziesiąt pięć kilometrów, bo chyba to jest moja życiówka.
<laughs>
Mogę iść jeść i pić. Haha!
Ja też sobie piwko machnę, a z jedzeniem czekam na kolację. Pierwszy raz od czterech tygodni zjadłem coś słodkiego, bo jak w nocy przyjechaliśmy, byliśmy głodni i napadłem na kokosanki w restauracji o, o trzeciej w no, o pół do trzeciej w nocy. Dobra, patrzcie, zachód słońca. Także będzie zakończenie odcinka romantyczne.
No, prawie się udało. Lechu jak zwykle coś nawciskał, obraz się trzęsie. Także przekazuję wiadomość od Lecha. Piszcie komentarz wyspa, jeśli obejrzeliście do końca. Pamiętajcie o subach i do następnego odcinka już jutro. Na razie.